Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Dawno mnie tutaj nie było, ale składa się na to wiele spraw y, moich i życiowych, i osobistych. Mm, ale dzisiaj do Was przychodzę, myślę, że z bardzo fajną inspiracją właśnie z mojej ostatniej sesji. E, I inspiracja będzie dotyczyła miłości. Kiedy jesteśmy dziećmi i nasza potrzeba miłości jest niezaspokojana, taka jak powinna być, obserwujemy też naszych rodziców, w jaki sposób oni się spełniają w takiej partnerskiej relacji miłosnej. Może być tak, że my na przestrzeni tych lat budujemy wiele błędnych wyobrażeń i wiele, wiele błędnych tak jakby iluzji i fikcji właśnie na temat miłości i my potem wchodzimy z tym w dorosłe życie i nie zauważamy, że my w dorosłym życiu do relacji partnerskiej jako dorosłe osoby startujemy, że tak powiem, z miłością dziecięcą, z wieloma niespełnionymi pragnieniami dotyczącymi miłości, bliskości w dzieciństwie. I jednym z takich wyobrażeń, które się wtedy koduje, fikcyjnych oczywiście, jest to, że miłość wszystko wytrzyma, miłość wszystko zniesie, miłość wszystko przezwycięży. I kiedy wchodzimy w dorosłe życie i w nasze dorosłe relacje, mamy takie oczekiwania i skutkiem może być to, że my rzeczywiście z miłości próbujemy wiele wytrzymać, że my z miłości próbujemy wiele przezwyciężyć i z tej samej miłości próbujemy wiele znieść, nie zauważając, że nie jest to miłość dorosłej osoby, tylko miłość... A, sorry, <laughs> myślałam, że kichnę, bo jestem jeszcze troszkę przeziębiona. Tylko miłość tak naprawdę dziecięca. Jaka jest ta miłość dorosłej osoby? Przede wszystkim taka, która nie wikła, która nie zatrzymuje, która nie zmusza, która się nie poświęca i taka, która nas nie wikła i nie wikła również w ciężary drugiej, drugiej osoby. Miłość dorosłej osoby, czyli taka miłość partnerska, my wtedy postrzegając to jako dorosłe osoby, my wiemy, że do relacji partnerskiej sama miłość to jest za mało i to jest prawda. Bo żeby zbudować taką, wiecie, trwałą relację partnerską, fundamentem oprócz miłości musi być harmonia. Musi być harmonia potrzeb w związku, musi być harmonia e, w dużym stopniu celów życiowych, celów e, duchowych, podobnego jakby postrzegania, przeżywania świata.
No tak, żeby ta relacja miała jakieś fundamenty. I jeżeli tego nie ma, to może być tak, że my coś czujemy i nazywamy to miłością i może być to miłość, tylko my wtedy się wikłamy właśnie w ten schemat, że przecież miłość to wytrzyma. Miłość wytrzyma to, że ja nie jestem szczęśliwa, bo być może kiedyś będę. Miłość wytrzyma to, że nie wiem, że często się kłócimy, a kłócimy się e, dlatego, że mamy tak różne potrzeby, że żadna ze stron nie jest ich w stanie zaspokoić, bo to kompletnie jakby nie jest jej bajka i nie jest jej historia. No właśnie, kochani, więc wchodząc do relacji, mm, sprawdzajmy to, co czujemy i czy to, co nazywamy miłością, jest rzeczywiście miłością, ale przede wszystkim, jakie są inne fundamenty i czy, i czy one w ogóle są. Tak jak powiedziałam, harmonia nie tylko uczuć, że my się kochamy, ale energii, celów życiowych, przede wszystkim celów w związku, naszych wzajemnych potrzeb w związku, żebyśmy nie musieli z miłości właśnie wytrzymywać, poświęcać się, bo to nie prowadzi do niczego i to jest tylko kwestia czasu, jak taka relacja się po prostu rozpadnie, bo na dłuższą metę tak naprawdę i tak nikt tego nie wytrzyma, bo nikt nie wytrzyma mm, rezygnacji z siebie, nikt nie wytrzyma tego, że musi się poświęcać. Na dłuższą metę tak naprawdę tego nikt nie wytrzyma. Także wszystkiego dobrego, kochani, Wam życzę. Ja już kończę. I jak macie ochotę popracować ze mną indywidualnie, to są, jest otwarty kalendarz na mojej stronie kinga miśniakiewicz kropka p l bez polskich liter i tam są dostępne terminy. W tym momencie jest otwarty cały grudzień. Te wszystkie wolne terminy, które tam widzicie, one będą dostępne w grudniu, a później się widzimy dopiero po nowym roku. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia.